Dawno nie miałem tak, żeby mieć naprawdę taką dobrą drużynę. Dzień dobry. Co? Tytuł trochę kontrowersyjny, prawda? Natomiast no wydaje mi się, że tak jest, przynajmniej dla mnie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Battlefielda 4. Dzisiaj live gameplay. Zagrywam się ostatnio w Battlefielda 4 cały czas praktycznie i to, co najważniejsze, też poza streamami. Gram sobie prywatnie dla przyjemności, co się często nie zdarza, muszę wam szczerze powiedzieć. Szturm, FAMAS wytłumiony. Moi drodzy, łapka w górę bardzo mile widziana, jeżeli podoba się film, jeżeli spodobają się materiały z Battlefielda 4 i fragi, które mam nadzieję wam dzisiaj dostarczę. No poza może tym, <laughs> bo nie dostarczę. FAMAS to generalnie ewidentna bestia, jeśli chodzi o jakieś szturmy czy dominację. O, jeszcze z G18. <laughs> Mimo tego, że dosyć sporo się czasu trzeba poświęcić na przeładowanie, to jednak warto używać. No, jeszcze oczywiście tłumik, żeby nie być widocznym na minimapie. No i widzę, że też mam... To on we mnie... Gościu się tu usrał po prostu. To niezły ninja. Widzę, że teamek też mamy w miarę ogarnięty, więc będziemy mogli sobie po prostu tak pobiegać chyba bez jakiegoś wielkiego skupienia na podkładaniu M-komów. Dla mnie Battlefield 4 najlepszy FPS, w jaki grałem. Ewidentnie. Bardzo często też na streamkach gramy, więc zapraszam serdecznie na Twitcha. Dużo rzeczy, dużo integracji. Przygotujcie się też... O, kolejny frag, ładnie. Na powrót topki. Już wam kiedyś mówiłem. Top Battlefield 2042 powróci z wielką pompą i nagrodami. Kuźwa, no! Niewiele zabrakło. Ale Saigon. Szanowni Państwo, ładujcie defibrylatory. Oczywiście nie zawsze można. Czasami po prostu się podnosi na 20 i rzuca od razu apteczkę małą. Ale jeśli jest czas, to ładujcie <laughs> defibrylatory. A, w smoku. Trudno. Skubańcy w ogóle albo mamy takich słabych przeciwników, bo od razu już jest B podłożone, albo taki mocny jest nasz zespół. Chodźcie tędy może. Oznaczmy A. Zawsze lubię być <laughs> dowódcą, bo to dodatkowe punkty za realizację celów. W ogóle chyba zrobimy też odcinek... Aha. Odcinek, no. <laughs> Jeszcze jeden. O dowódcy. Pogramy sobie trochę komanderem.
To tak na marginesie. Na taką odległość FAMAS jest nie do przebicia. Nie do przebicia, także współczuję tym ludziom. No ale to trzeba przycelować czasem, to może wtedy będzie jeszcze bardziej nie do pobicia. No dzień dobry. <laughs> Chyba nie Polak, albo może Polak. Zajebiste w tej grze jest to, że kuźwa, czy grasz samemu ze znajomymi, czy z randomami, to są takie uniwersalne znaki, które sobie można dawać. I tyle. Dobra, chodźmy tam, na ten budynek. Może, o, tu jest gościu z prawej? Z lewej? Gdzie on jest? O, <laughs> dobra, mamy go. Strasznie się, moi drodzy, cieszę, że ten Battlefield 4... Ja pierdzielę! No co jest? Nie da się wyjść na to? Da się. Że ten Battlefield 4 trochę odżywa. Że WW3 też przychodzi w końcu. Mam nadzieję, że niedługo. Że 42 również niedługo. Że będzie o czym robić filmy. Że będę mógł robić wam filmy z gier, z grania, z broni, z karabinów, poradniki, z gry. A nie tylko robić filmy o informacjach i ładnie je dodając muzyczkę do nich i mówiąc, że jest fajny film. Bo jednak kwintesencją mojego kanału zawsze było... Co to mnie tam ktoś wyzywa? Kto to tam jest? Kuba tyka... Co? Bo to kwintesencją mojego kanału zawsze była jednak integracja z wami na serwerach, bezpośrednie granie, robienie jakichś śmiesznych rzeczy, a nie tylko jakieś suche fakty, przedstawianie suchych faktów. Więc naprawdę, naprawdę mega, mega się cieszę, że to będzie wracać, moi drodzy. Mam nadzieję, że będziemy uczestniczyć w tych wszystkich meczach razem, że będziemy się integrować, tak jak to było w przypadku czwórki, czy też nawet jedynki, w piątki oczywiście mniej. Pierwszy raz podłożyłem M-kom i kuźwa dostałem na ryj! Odłamkami, no. No i wybuchło. Bardzo dobrze. 400 punktów. Zawsze do przodu. Tak, wasza kanapka oczywiście, moi drodzy, będzie powracać. Poradniki do helikopterów. Topka. Te wszystkie takie klasyki, o których tam gdzieś kiedyś... Oj, oj, oj. Kiedyś może ktoś jeszcze pamięta o tych filmach z Battlefielda 4. Na pewno analizy broni, analizy dodatków, w zależności od tego, jakie tam będą rzeczy do zrobienia, loadouty, filmy na pewno codziennie, bo będzie co robić też przede wszystkim. Nie podniosłem go?
Bo będzie co robić, będzie co pokazywać w grze, także tej zawartości na kanale będzie naprawdę dużo. Filmy będą często. O, jak tak famasikiem wejdzie, double, jakiś wielobój. Cudownie. Także tak jak mówię, dużo pracy. Doczekać się nie mogę. Jasny gwint! Co? Na spadochronie jestem, tak? Genialnie. <laughs> Gościu zdziwiony umarł tam. To był gość. Ten, co mnie zabił, jak się zbugowałem. W ogóle powiem wam, że... A, tu są. Zastanawiałem się nad wynajęciem serwera w Battlefieldzie 4. Oh. Ale jeszcze się zastanawiam. Cena jest bardzo duża, 250 zł za 64-osobowy serwer. Wiem, konwencja jakaś pewnie zabrania strzelania do spadochroniarzy. Ale to zobaczymy, może w sierpniu coś się nam uda ogarnąć. Oj. Ach. Szkoda. Chłopy sami wszystko robią, nie? Wszystko sami robią. Powiem wam szczerze, że dawno nie miałem tak, żeby mieć naprawdę taką dobrą drużynę. Jasny gwint! <laughs> Co się chłopy wysypały z windy. <laughs> Dawno nie miałem tak, żeby faktycznie drużyna na tyle ciągnęła cały, w sensie zespół ciągnął wszystko w podkładaniu. No tak, standardowo. Bo zawsze to jednak tam człowiek gdzieś tam pierwszy do tych M-komów podbiegał, gdzieś tam podkładał, no wiadomo. Bardziej starał się grać w PTFO, też nieźle, 28-9, drugie miejsce. Ale widać, że grają tutaj parę jakichś takich ogarów, którzy wiedzą, <laughs> w jaki sposób podłożyć, co podłożyć, jak podbiec. Chociaż i tak najfajniej zawsze się gra z widzami, nie? Bo to jakieś tam wzajemne wbijanie szpili albo wbijanie kosy. Chłop, co tutaj spadł z rowerka, jest zawsze najfajniejsze. Jednak ten Battlefield 4 ma jakiś taki smaczek, dziwny smaczek. Chyba nie wiem. Nie próbowałem go nigdy tak <laughs> organoleptycznie. Co? O, na minimapie. Na minimapie gościa widziałem. Ma tą jakąś taką Powtarzalność, jeśli chodzi o gameplay, nie nudzi się, mimo że już te setki, tysiące, no nie wiem, w zależności od tego, ile kto z was gra, gdzieś tam przegrał, to jest to mój ewidentny numer 1. I chciałbym sobie dobić, też go widziałem na minimapie, chciałem sobie dobić ten 140 level na PC-cie, bo ja normalnie grałem w Battlefield 4 na PS4 od początku. Dopiero potem, dawno, dawno przeszedłem sobie na PC-ta i najpierw na PC-cie grałem głównie snajperem i szturmowcem, dlatego na przykład jest tu ktoś? W wsparciuchu nie mam praktycznie nic odblokowanego. Ale myślę, że 140 fajnie byłoby sobie tutaj na PC-ku dobić. Powinno to być raczej bezproblemowe. Nawet nie chcę podkładać jakoś. Kurde, zabrakło niewiele, 9 zdrowia. Nie chcę jakoś podkładać mega często teraz tych M-komów, bo wolałbym sobie jeszcze trochę postrzelać tym Famasem, bo widzę, że całkiem fajny meczek tutaj wejdzie. A wiem, że moja drużyna sobie tam z tym poradzi. Kiedyś nawet robiłem film taki. Ktoś wjeżdża? A, chyba nie. Robiłem taki film Famas... Kosiarka Famas, tak się chyba nazywał. Z 5 lat temu? <laughs> Albo z 6 lat temu, jak nie więcej. I też wtedy o Famasie mówiłem. W niektórych aspektach chyba nawet lepszy niż AEK. Ale to tak jak mówię, chyba kwestia preferencji. No AEK na pewno ma to przeładowanie fajniejsze, tak mi się wydaje. Jeszcze frag na koniec, tak mi się wydaje, na koniec. Jeszcze jeden frag na koniec. I co? I pstro. Także moi drodzy, no pęknie ten M-kom. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Szybki meczyk, fajny wynik, prościutko, łatwiutko, mega przyjemnie. Pozdrawiam was serdecznie. Buziaczki, pa pa.